Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak mówiłem w ostatnim, motorynka. Także rama, wszystko już jest pomalowane w takim kolorze. Także będziemy to składać. Zaraz założymy stopki i przedni widelec. Już będzie to nam stało ładnie. Także tutaj nowe wszystkie sprężyny. Także wszystko nówka. Będziemy to zaraz tu zakładać i będziemy działać. Także widzimy się za chwilę, jak tutaj trochę to ogarnę. Podbezpieczam, jak widzicie, cały karton części. Także muszę się połapać co i jak. I już śruby wszystkie nowe, nierdzewki, cały komplecik. Jak zawsze wszystko kwasówka. Będzie wszystko wypolerowane ładnie. Będzie elegancka motoryneczka. No tak jak zawsze. No dobra, działamy. Jak widzicie, tak mi się już udało troszeczkę poskręcać. Tu już ładnie śrubki popolerowane. Wszystko ładnie, błyszcząco. Także nawet to już zaczyna wyglądać. Myślę, że teraz jeszcze tu śrubka osłony <clears throat> i będziemy powoli brać się za przód. Na razie tylko tak włożone. Wszystko jest. Jak widzicie, ładnie wszystko leży. Tu jest reszta koła i będziemy to dalej atakować. Także włączę się, jak będę coś więcej miał. Także do później. I widzicie, tyle się udało złożyć. <clears throat> Przód już założyłem. Używałem takiego rozwiertaka, żeby to ładnie wszystko pracowało. I teraz będziemy tutaj dalej skręcać. Tutaj ładnie chromowane weszło. I tak to wygląda. Włączę się, jak będę coś więcej miał. Na razie tutaj nic dużo nie przyszło. A i tylne koło wleciało. Także przednie też już jest. I zaraz będziemy to montować tu dalej. Także do usłyszenia. Jak widzicie, udało mi się <clears throat> przedni błotnik i widelec założyć. Tak to już się prezentuje. Zaraz wlatuje kółeczko, kierownica i prawie motorynka jak falala. Tu już ładnie wszystko pozakładane. Wszystko ładnie chodzi. Tak to się prezentuje. Teraz wleci lampa, koło i będziemy się brać za ten silnik, co tam z tyłu leży. Widzicie, wleciał błotniczek, lampa, kierownica, zbiorniczek i silniczek. Także motorynka prawie ku końcowi. Silniczek wyszkiełkowany, jak widać, wszystko tak ładnie to wygląda.
Myślę, że jeszcze 2-3 godzinki i będzie tak ogarnięte. Jeszcze puszka szmerów. Tu już tłumiczek wleciał. Jak widzicie, tak to się prezentuje. I jeszcze rolgaz trzeba zrobić i będzie wszystko. I można powiedzieć, motorynka gotowa do oddania.